to powinna być natychmiastowa dymisja, bo bardzo dużo wtedy stracimy. To, co było w ostatnim czasie, to była to kompromitacja polskiej reprezentacyjnej piłki. To jest drużyna perspektywiczna, oni tam kiedyś będą grali. Kiedyś to mnie guzik obchodzi.
Czy Wojciech Szczęsny jest potrzebny w kadrze? Na razie mamy wynik, panie Janku, 58-42 na tak, że jest potrzebny. Ja chciałem pana zapytać, no bo mówiliśmy wcześniej, że Wojtek Szczęsny tę karierę reprezentacyjną zakończył, że w kadrze nie chce grać. Natomiast my często powtarzamy, że w kadrze powinni grać najlepsi, piłkarze w najlepszej formie. A dziś mam wrażenie, polskim bramkarzem, który jest w najlepszej formie, jest Wojciech Szczęsny. To może Michał Probierz powinien, nie wiem, z bombonierką pojechać do Barcelony i powiedzieć: słuchaj, no Wojtek, wracaj do tej kadry, jesteś mi potrzebny.
No ja mam tutaj inne zdanie. Ja uważam, że zakończył karierę, potraktował Barcelonę jako taką pomoc. Robert Lewandowski go namówił do tego, żeby tam był tym takim zabezpieczeniem dla Peni i zobaczymy, co on zrobi, bo sama Barcelona jeszcze w tej chwili nie wie, czy podpisze kontrakt z Penią, czy nie podpisze. Oni po prostu sami nie wiedzą, to jest czeski film, nikt nic nie wie, co będzie z tym. Oczywiście Wojtek w tej chwili jest pierwszym bramkarzem, zyskał to miano i on po prostu się w tym momencie bawi. Ale czy on będzie chciał kontynuować karierę po zakończeniu sezonu, to nikt nie wie. Nawet on sam nie odpowiedział. Ja nie wiem, czy on chce odpowiedzieć, czy nie chce, czy on chce grać, czy nie chce grać. To jest tak, że w tej chwili na dzień dzisiejszy gra i to jest wszystko, co można powiedzieć. Ja uważam, że nie powinien tutaj powracać do reprezentacji, bo już został raz pożegnany, byłoby to jakieś takie nie ten. Poza tym mamy te spotkania, które pierwsze dwa spotkania i z Maltą, i z Litwą, to właściwie Orły Górskiego mogły grać z nimi i też 6 punktów powinno być, ale
No wie pan, też tak mówiliśmy przed Mołdawią, że Orły Górskiego mogłyby grać i piłkarze, wie pan, z wielkich klubów odnoszący sukcesy w klubach skompromitowali się doszczętnie w Kiszyniowie, przegrywając 2-3, przynosząc wstyd i sobie, i wszystkim kibicom polskim. Także ja bym tak nie przesądzał, panie Janku, wie pan.
panie redaktorze, ma pan w 100% racji, ale chciałbym pana namówić do tego i wszystkich dziennikarzy w Polsce. Przestańmy traktować reprezentację i selekcjonera jak, przepraszam, jak Caritas. Może no nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. W tej chwili przegraliśmy Selekcjoner Probierz, sztab szkoleniowy przegrał wszystko, co było do przegrania. Z tym trzeba skończyć. Nie może być powrotu do jakiejś Mołdawii, do straty 5 punktów, nie może być powrotu do tej gry, która była beznadziejna, bo przegraliśmy Mistrzostwa Europy, przegraliśmy Dywizję A, przegraliśmy baraż. Nie tylko baraż o pozostanie, ale również ogromne pieniądze. Szkocja to zyskała. I w tej chwili trzeba rozliczać. Panie prezesie, mam do pana ogromną prośbę. Mówię to do Czarka Kuleszy. Panie prezesie, niech pan będzie twardy, bo jeśli w tych trzech meczach, które będą, nie będziemy dominowali na boisku, nie wygramy tych spotkań, musimy dominować. Ja nie mówię tutaj o czwartym meczu z Holandią albo z Hiszpanią, bo to będzie mecz o wszystko, ale drugie miejsce tutaj musi być. I w tym momencie nie ma żadnego wytłumaczenia. Żadnego. Bo jeśli będziemy grali innym systemem, albo dwoma dziewiątkami w jednym meczu, albo jedną dziewiątką w drugim meczu, to już i będą jakieś zachwiania, takie jak były z Mołdawią, to uważam, że powinna nastąpić natychmiastowa dymisja, bo nic z tego nie będzie. I tutaj rozliczajmy wreszcie i reprezentację, i piłkarza, przede wszystkim selekcjonera, z wyniku i po prostu z gry. Ta gra musi polegać na tym, że w pierwszych trzech meczach, łącznie z Finlandią, 6 chyba czerwca gramy, musimy dominować na boisku. Oczywiście nie ma tutaj gwarancji na to, że musimy wygrać 5-0, 10-0. Nie. Wygrajmy 2-0, 3-0, ale dominujmy na boisku i zagrajmy jakimś systemem. Przestańmy w tej chwili już mówić o jakichś kolejnych nowościach, bo sztab szkoleniowy sprawdził około chyba 45, chyba nie wiem, 40 do 50 zawodników. I w tej chwili mnie i nas, polskich kibiców, nie interesuje, kto będzie powołany. Mają być powołani zawodnicy, którzy zdominują te trzy zespoły na boisku. Zdominują, powtarzam, bo jeśli nie zdominują, to powinna być natychmiastowa dymisja, bo bardzo dużo wtedy stracimy. Nie uczestnicząc w Mistrzostwach Świata właśnie w Ameryce, w Kanadzie i w Meksyku. Nie może tak być, że tracimy wszystko tak jak do tej pory i sztab szkoleniowy i selekcjoner mówi: nie, nie, ale mamy perspektywiczną drużynę. Nie mamy drużyny. Po prostu mamy zawodników póki co, a nie drużynę, bo nie zagraliśmy dwóch spotkań w jednym składzie. I z tym trzeba po prostu skończyć. Nie ma przymusu gry w reprezentacji. Kto przyjeżdża, nie chce grać w reprezentacji, nie musi grać. Proszę bardzo, niech powie.
Ale jeśli wychodzi na boisko, to musi, przepraszam, trawę gryźć i kibice muszą powiedzieć, kurczę, bez względu na wynik, ale grali, ale gryźli trawę, dali z siebie wszystko. A u nas dają z siebie wszystko, właśnie to, co pan powiedział, w meczach ligowych, tam jak grają, a tutaj przyjeżdżają na, no nie wiem na co, no, na to, żeby nas po prostu kompromitować, bo to, co było w ostatnim czasie, to była to kompromitacja polskiej reprezentacyjnej piłki.
Ależ oczywiście i wie pan, najstraszniejsze w tym wszystkim jest to, że my przed takimi meczami jak z Litwą czy Maltą, czyli teoretycznie mocno słabszymi od nas zespołami, nie możemy już, tak jak kiedyś powiedzieć, nie no, wygramy, no co, z Litwą nie wygramy, z Maltą nie wygramy dziś. My tak nie możemy powiedzieć, bo nasi piłkarze pokazali nam, że mogą z absolutnie każdym przegrać, z absolutnie każdym się skompromitować.
I dlatego powtarzam, z tym trzeba skończyć. Jeszcze raz mówię, wynik to jest sprawa inna, bo może być 10 poprzeczek, 5 rzutów karnych niewykorzystanych podczas jednego meczu. A oni raz wejdą, strzelą bramkę, będzie 1-0. Ale tak jak w meczu, który oglądaliśmy wszyscy, mam nadzieję, że Państwo również, Paris Saint-Germain-Liverpool. Moim zdaniem, nie tylko zresztą moim zdaniem, Paris Saint-Germain był zdecydowanie lepszym zespołem. Powinien to spotkanie wygrać dwoma, trzema bramkami, ale oni mieli bramkarza fenomenalnego. To, co on tam wybronił, to się po prostu w głowie nie mieści. Ale kto dominował na boisku? Zresztą sam trener Paris Saint-Germain powiedział, nie mam <laughs> pretensji do chłopców. I to jest właśnie to. Przegrali mecz 1-0 u siebie, a trener mówi, nie mam do nich pretensji, bo dali z siebie wszystko. Bo to, co bronił bramkarz, to jest tak samo jak Wojtek Szczęsny, ale on miał chyba 30 strzałów.
Ale to, panie Janku, to jest w ogóle zupełnie inna historia, porównując do reprezentacji Polski, no bo u nas słyszymy ciągle tak. Mamy perspektywy, idziemy w dobrym kierunku, jeszcze będzie dobrze, piłkarze są bardzo dobrzy, ten zespół będzie szedł, rósł i tak dalej. No i tak rośnie, że kompromitujemy się na Euro 2024, nie spadamy z Ligi Narodów, zaliczamy kompromitację po drodze. To ja tutaj żadnego nie wiem, może pan widzi, może widzowie widzą jakikolwiek progres. Ja tego progresu nie widzę. Natomiast chciałem jeszcze pana dopytać o Michała Probierza. Jak ja rozumiem to, co pan mówi, no to Probierz powinien wylecieć ze stanowiska, jeżeli jakiekolwiek punkty straci w meczu z Litwą albo Maltą. O to panu chodzi, tak?
Nie tylko nie chodzi o punkt.
Ale punkty są najważniejsze. No ja rozumiem, możemy brzydki mecz zagrać, no ale ten awans jest najważniejszy.
Ja rozumiem. Tak, punkty są najważniejsze. Panie redaktorze, gdybyśmy stracili z Maltą albo z Litwą jakiśkolwiek punkty, no bo to dwa by się straciło, to po prostu.
Nie, to ja jestem przekonany, że panie Janku kibice na taczkach Probierza wywiozą, jeżeli straci punkty.
Ale nie no, po prostu powinien zostać zdymisjonowany, jeśli byśmy, nie daj Boże, stracili punkt. Ale ja o czymś innym mówię. Te trzy mecze będą, jakby to powiedzieć, takim preludium do meczu z Holandią albo z Hiszpanią, bo nie wiadomo, z kim będziemy grali.
No to okaże się pod koniec marca, tak.
Ale mówię, no nie wiadomo, z kim będziemy grali. Ale będzie to preludium i musimy grać właśnie w tych trzech meczach jednym systemem, takim, jakim będziemy grali właśnie z tymi wielkimi, o to, żeby wejść bezpośrednio na Mistrzostwa Świata. Jeśli nie wejdziemy bezpośrednio, bo tak się może zdarzyć, bo to jest drużyna z najwyższej światowej półki, to gramy w barażach. I to jest nasze minimum. Ale żeby było to minimum, my w tych trzech pierwszych meczach ze słabiutką Finlandią, no i z tymi słabymi zespołami, Litwą i Maltą, no musimy dominować przez 90 minut, tak jak dominował Paris Saint-Germain nad Liverpoolem. I proszę, w rewanżu nie tylko odrobili stratę, ale wygrali w rzutach karnych, bo przepraszam, sprawiedliwości stało się zadość, to ile oni mieli sytuacji, no zawsze, ale oni widać, że gryźli trawę. I powtarzam, trener ani kibice nie mieli pretensji do zawodników Paris Saint-Germain, no tylko ten Alisson, co wyprawiał w tej bramce, no to przychodzi ludzkie pojęcie, ale tak się zdarza. Ale oni byli lepsi i my mamy być lepsi zdecydowanie. Od pierwszych trzech drużyn mamy dominować na boisku. Ja nie mówię tutaj, że mamy 5, 10, 0 wygrać. Nie, wygrajmy 2, 3, 0, dziękuję. Ale dominujemy i grajmy jednym stylem. A my do tej pory graliśmy raz dwoma dziewiątkami, raz jedną dziewiątką, raz moderem, raz nie. W tej chwili.
Bramkarzami trzema graliśmy nawet, wie pan, to nawet tak było.
No więc jeszcze raz powiem, komu to jest potrzebne? Zakończę to tym, że najlepszym moim zdaniem swego czasu był francuski zespół na świecie. Mieli dwie dziewiątki, Giroud i Benzema. Nigdy nie zdarzyło się, że obojętne z kim grali, czy z Niemcami, z Anglią, czy z Gibraltarem, grała tylko jedna dziewiątka, albo Giroud, albo Benzema, <clears throat> bo ten system był, jakby to powiedzieć, cementował się. A u nas Boska drużyna, jeden Bóg wie, jak ona zagra i co zagra. I z tym trzeba po prostu skończyć. Selekcjoner przetestował tych 45 czy 50 zawodników i nie interesuje mnie, kogo powoła. Wiadomo, że nie powoła Zielińskiego, no bo ma kontuzję, nie wiadomo, co jest z Zalewskim, zobaczymy w ostatnim meczu. I obojętne, czy Robert Lewandowski przyjedzie, czy nie przyjedzie, musimy dominować, bo mamy po prostu piłkarzy zdecydowanie lepszych, piłkarzy. A musimy teraz pokazać w tych trzech meczach, że drużyna walczy, walczy nieprawdopodobnie o dominację na boisku, bo taka będzie potrzebna dominacja i taki styl będzie potrzebny w meczu decydującym, powtarzam, Holandia albo Hiszpania. Jeśli tego nie będzie w tych trzech meczach, nie będziemy dominowali, tylko oni będą mieli wiele okazji do strzelenia bramek, goli, to przepraszam. Reprezentację trzeba uświadomić to selekcjonerowi i sztabowi szkoleniowemu, reprezentacja albo się ma, albo nie ma. I od tego decyduje trener. Proszę sobie przypomnieć, co było z Niemcami, kiedy ich prowadził trener, który został zwolniony. A przyszedł jakiś Nagelsmann, którego wyrzucili z Bayernu i doprowadził do tego, że z Niemcami się w tej chwili cały świat liczy. I to, czy oni przegrali z Hiszpanią, czy nie przegrali, no różnie, różnie możemy interpretować, ale pokazali się z kapitalnej strony. Bo jeszcze do tej pory świat piłkarski mówi, kurde mol, no, gdyby ta ręka została uznana, to kto wie, jaki byłby wynik, czy Niemcy nie byliby mistrzami. I to jest właśnie to. Można przegrać, tylko trzeba przegrać z honorem i trzeba umieć przegrać. A niestety nasza drużyna narodowa w ostatnim czasie przegrała wszystko, co jest do przegrania i była tylko piosenka. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Kto nie chce grać w reprezentacji, do widzenia. Nie ma przymusu gry. Niech grają ci, którzy chcą grać, a nie ci, którzy przyjeżdżają i mówią, no stało się. W klubie, jakby tak zagrali w klubach, jak grali w reprezentacji w ostatnim czasie, to byliby nie na ławce, na trybunie by siedzieli. I taka jest prawda. Trzeba właśnie do tego doprowadzić. I do tego w tej chwili mamy pełne prawo żądać od Michała Probierza, żeby po prostu stworzył tę drużynę. Czy będzie miała sukcesy, czy nie, to zależy dużo od szczęścia, ale musi pokazać pracę włożoną na boisko. A nie można się ten, no to jest drużyna perspektywiczna, oni tam kiedyś będą grali. Kiedyś to mnie guzik obchodzi.